Zespół Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich obchodzi w tym roku 50-lecie swojego istnienia. Pół wieku temu powstał jako szkoła ponadpodstawowa o profilu rolniczym. Obecnie kształci młodzież w kilkunastu zawodach. Poza specjalizacją rolniczą są to kierunki od informatycznych, poprzez architekturę krajobrazu i mechanikę samochodową, na gastronomii i hotelarstwie skończywszy.
Dzisiaj w naszej szkole obchodzimy bardzo poważną i ważną dla nas uroczystość, to jest 50-lecie istnienia szkoły. Zaprosiliśmy byłych dyrektorów, byłych nauczycieli, znamienitych gości, oczywiście przedstawicieli organu prowadzącego. Będzie dzisiaj naszym gościem pani Marzena Machałek, pani minister i pan kurator. Także wszyscy znamienici goście dziś z nami w ten wyjątkowy dzień będą spędzali czas. Obejrzymy całą historię szkoły od początku jej powstania poprzez wszystkie lata, w których się rozwijała, ewaluowała i do obecnego stanu, jaki dzisiaj reprezentuje.
Te 50 lat to tysiące absolwentów i setki nauczycieli, którzy przewinęli się przez szkołę. Uroczysty apel temu poświęcony zainaugurował tak naprawdę cały rok obchodów tego jubileuszu.
Będą spotkania z absolwentami, żeby było łączenie pokoleń. Będziemy korzystać z wiedzy, doświadczenia i mądrości naszych byłych nauczycieli, by budować lepszą przyszłość. Wydamy przepiękny album o szkole, monografię. Jesteśmy w trakcie już jej ukończenia. Będzie to bardzo potężne wydawnictwo, dlatego troszeczkę jest w tej chwili opóźnione. Będzie dużo imprez sportowych w ciągu tego roku, oczywiście z naszymi absolwentami.
Na uroczystym apelu gośćmi były m.in. osoby współpracujące ze szkołą, a to pokaźna liczba ludzi, którzy wspomagają ją w prowadzeniu kształcenia w wielu kierunkach zawodowych.
Ta szkoła jest wyjątkowa, bo ta szkoła jest na terenach wiejskich, jest gdzieś wśród lasów, gdzieś wydaje się, że nikt może o niej nie słyszeć, a szkoła, do której jest tak dużo i wielu chętnych uczniów, że brakuje miejsc i szkoła się bardzo rozwija. To prawie 700 uczniów w szkole i wiem, że gdyby było miejsce, byłoby ich więcej. Natomiast ta szkoła jest wyjątkowa, ponieważ przetrwała bardzo trudne czasy, trudne momenty, kiedy tak naprawdę w Polsce szkolnictwo branżowe i techniczne było zwijane. Ta szkoła przez zaangażowanie nauczycieli, dyrektorów tej szkoły zbudowała swoją ogromną tożsamość, nie tylko w kształceniu branżowym i technicznym, a taką tożsamość, gdzie każdy wie, że ta szkoła ma markę, gdzie się dobrze dzieci wychowuje.
Bo dewizą zespołu szkół jest, poza samą nauką, wychowywanie młodzieży oparte na tradycjach budujących polską tożsamość narodową.
Wybrzmiało to wyraźnie przy prezentacji całej 50-letniej historii szkoły. A ta historia zaczęła się od pracy człowieka, którego nie mogło zabraknąć na tej uroczystości.
Człowieka, który oddał serce tej szkole, budował tą szkołę od podstaw, bo jak przyjechał tutaj w roku 70 i powiedziano mu, że ma zostać dyrektorem szkoły, to się pyta, a jakiej szkoły? No tej, jak sobie wybudujesz, to będziesz ją miał. Pan Alojzy Pawicki.
Dokładnie 50 lat temu, po 4 latach budowy, uroczyście otwarto gotową już placówkę.
I 50 lat temu pan dyrektor Pawicki odbierał klucz. I panie dyrektorze, niespodzianka.
Alojzy Pawicki przypomniał genezę powstania tej placówki przed pół wiekiem.
Chcę powiedzieć, że powstanie tej szkoły wynikało z zapotrzebowania społecznego tej społeczności powiatów zachodnio-północnej części Polski, bowiem ta część, powiaty typowo rolnicze, Lubań, Lwówek, Zgorzelec, Bolesławiec, nie mieli właściwie szkoły rolniczej średniego kształcenia.
Kształcenie uczniów, którzy opuszczając szkołę, mają często zdobyte uprawnienia do wykonywania nawet kilku zawodów, to tylko jeden aspekt procesu edukacyjnego. W szkole tej bowiem dużą wagę przywiązuje się do wychowywania młodzieży.
Nie nastawiacie się tylko na najlepszych uczniów, bo będzie sukces dosyć łatwy i prosty. Wy, jeśli do was uczeń trafia, staracie się mu dać wszystko, co najbardziej wartościowe. Nauczyć go szacunku do pracy, nauczyć go szacunku dla wartości, dla polskości. Panie starosto, Europa albo będzie chrześcijańska, albo nie będzie jej wcale. Polska będzie chrześcijańska, albo nie będzie jej wcale.
Ten proces edukacji i wychowania jest o tyle ważny dla tej właśnie szkoły, że posiada ona również internat, w którym większość swojego młodego życia w czasie roku szkolnego spędza pokaźna część jej uczniów z odleglejszych zakątków regionu.
Bogata historia, piękne wspomnienia. Z dumą mogę powiedzieć, że przez te 50 lat, ale także i teraz szkoła zapisuje się w historii nie tylko powiatu lwóweckiego, ale także i województwa czy naszej Polski. Szkoła w Rakowicach jest dobrem wspólnym naszego całego powiatu, oczywiście dyrekcji, nauczycieli, uczniów, absolwentów, a także nobilitacją i powodem do dumy dla wszystkich mieszkańców powiatu lwóweckiego.
Ta opinia organu prowadzącego szkołę ma też potwierdzenie w opiniach instytucji zewnętrznych, które oceniają szkołę pod względem merytorycznym.
Z czasu, kiedy pracowałem w Kuratorium Oświaty w Jeleniej Górze, jeszcze przed reformą administracyjną, o szkole i poznawałem kolejne szkoły na tym terenie, o szkole w Rakowicach od początku właściwie wiedziałem, że to szkoła o ogromnym dorobku, o bardzo wysokiej pozycji w środowisku oświatowym, ceniona przez absolwentów, przez pracodawców, bardzo znacząca na tej edukacyjnej mapie Dolnego Śląska.
W imieniu senatora Rafała Ślusarza gratulacje i życzenia z okazji jubileuszu przekazała Urszula Maga, dyrektorka jego biura senatorskiego. O szkole świadczy również to, czy i w jaki sposób związani są z nią absolwenci oraz byli nauczyciele i dyrektorzy. Jej absolwentem jest obecny burmistrz miasta i gminy Wlenia Artur Zych, który przyznał, że losowo wybrał tę właśnie szkołę.
I tak się stało, że stałem się uczniem zespołu szkół wtedy rolniczych w Rakowicach Wielkich. Nie żałuję. Przyszły czasy bardzo ciężkie. Przyszedł rok, kiedy Jaruzelski z Zielonego Pokoju ogłaszał stan wojenny, to tutaj w tej szkole. Ten czas przeżyłem. Z moimi poglądami, a poglądy wszyscy doskonale wiedzą, że ma prawicowe, pewno z jednej szkoły bym wyleciał. Ta szkoła była dla mnie szkołą przyjazną. Przepraszam za emocje, ale tak było. To ci ludzie, to grono pedagogiczne zapewniło mi to, że mogłem bezpiecznie skończyć szkołę. Potem poszedłem na studia, zostałem nauczycielem i zaglądałem do szkoły, w której zostawiłem kawałek serca, bo tak było. Z dumą patrzyłem na szkołę, która się rozwijała, która nie stała w miejscu.
W imieniu byłych nauczycieli szkoły głos zabrał Jan Bujak, nauczyciel, organizator jej warsztatów, potem wizytator, a już na emeryturze znany w Bośni i w Polsce dokumentalista losów Polaków na ziemi bośniackiej. Wspomniał on jeden znaczący epizod już po odejściu z pracy w szkole.
Pracując wówczas w Urzędzie Wojewódzkim, Byłem u naczelnika czy dyrektora Wydziału Komunikacji, który nadzorował między innymi stacje diagnostyczne. I ja, siedząc na kawie u niego, słyszę jego rozmowę. Odebrał telefon, zorientowałem się z Rakowic, nie wiem kto, prosił o przyjazd pracownika urzędu do odebrania stacji diagnostycznej. Pan Jakub Kuśnierczyk. Jedyny chyba nauczyciel, który jeszcze pracuje za moich czasów. Czy jak ja jestem stary? <laughs> Jaka była to rozmowa? Na prośbę o odbiór stacji ten dyrektor wydziału zdenerwował się. Mówi, co wyście na głowę upadli, chcecie na wsi stację otwierać? To my w największej naszej szkole samochodówce w Jeleniej Górze zamknęliśmy właśnie stację diagnostyczną, bo ona teraz wymaga nowoczesnych urządzeń komputerowych takich i takich. Ja mu pokazuję, że był cicho, ale on zdenerwowany odłożył słuchawkę. I pyta mnie, o co chodzi. Mówię, człowieku, pojedź tam, to ci oczy zbieleją. To nie jest szkoła biedna samochodówka w Jeleniej Górze, tylko szkoła rolnicza w Rakowicach Wielkich.
Sukces tej szkoły związany jest m.in. ze ścisłą współpracą z instytucjami i jednostkami, które wspomagają ją w nauczaniu konkretnych zawodów, które zdobywają jej uczniowie. Szkoła współpracuje m.in. z Lwówecką Państwową Strażą Pożarną.
Nie jestem absolwentem tej szkoły, ale tego nie żałuję, bo też świetną szkołę skończyłem, liceum zawodowe przy Zespole Szkół Zawodowych w Lwówku Śląskim. Zresztą mój zastępca też tamtą szkołę ukończył i też wyszliśmy na ludzi, ale doceniamy pracę szkoły, stąd <laughs> zabieram głos. Jak to pan dyrektor powiedział, w imieniu wszystkich, tak, pracodawców, ludzi, którzy współpracują ze szkołą.
Od specjalizacji rolniczej szkoła rozwinęła od tamtego czasu kilkanaście innych, stając się przodującą placówką i to nie tylko w skali regionalnej,
Ta szkoła na Dolnym Śląsku jest wyjątkowa, dlatego że przyciąga mieszkańców z różnych regionów Dolnego Śląska. My jako samorząd wojewódzki mamy szkoły o podobnym profilu też mistrzostwa sportowego dla dzieci głuchoniemych, niedowidzących, ale ta szkoła jest dla mnie jako radnego wojewódzkiego też takim fenomenem, że przy dobrym marketingu można mieć ludzi oddalonych chociażby tutaj od Rakowic o 100-150 kilometrów.
ale i z jeszcze dalszych odległości, ponieważ od lat uczy się w niej młodzież z Ukrainy i to nie tylko z zachodniej jej części, ale i nawet z Kijowa. Dzieje się to dzięki współpracy m.in. z koledżem w Stryju w obwodzie lwowskim.
Приємно бачити
Przyjemnie jest widzieć, jak dyrektor Marek Łukasik i poprzedni dyrektor Jan Czyczerski, z którym współpracowałem, współpracują razem ze starostą i z biznesem, bo przedsiębiorcy są tu bardzo ważni, także dla rozwoju szkoły. Chciałbym też podziękować panu Markowi i panu staroście za pomoc zbrojnym siłom Ukrainy. Szkoła przekazała niedawno na front ukraiński samochód ciężarowy, a wcześniej 100 kompletów mundurów, hełmów i kamizelek kuloodpornych. W trakcie uroczystości dopełniło się też symboliczne przekazanie klucza do szkoły, który pierwszy jej dyrektor przekazał obecnemu.
Panie dyrektorze, dla spełnienia wielu marzeń pokoleń przekazuję ten klucz, aby otwierał coraz to nowe możliwości inwestycyjne i dalsze działania życzliwych ludzi na rzecz tej pięknej uczelni.
Dziękuję serdecznie.
Poprzedni dyrektor szkoły podkreślił tę ciągłość w kultywowaniu tradycji szkoły, która dotyczy i poprzedniej jej formy jako zespołu szkół rolniczych, jak i tej obecnej.
Tobie naukę i pracę, ojczyzno. Czytamy na sztandarze Zespołu Szkół Rolniczych przejęte hasło przez Zespół Szkół Ekonomiczno-Technicznych, ale zawsze imienia kombatantów ziemi lwóweckiej. Pozostaliśmy wierni w niesieniu umiłowania wśród młodych obywateli do uszanowania ojczystego domu.
Nie zabrakło też głosu przedstawiciela absolwentów szkoły, wśród których był m.in. ksiądz Marcin Ozga.
I przyszedłem tutaj do tej szkoły. Do szkoły zawodowej. Nie przyszedłem do technikum, aby zdobyć maturę. Później rodziło się powołanie. Ale wszystko, co tutaj się zaczęło, dzisiaj jest wielkim owocem. Dlatego, że w moim życiu kapłańskim na co dzień wracam do przeszłości, do tej szkoły, bo pracuję w szwajcarskich Alpach, gdzie moimi parafianami są rolnicy.
Na zakończenie uroczystości poświęcona została tablica z 10 przykazaniami.
Pobłogosław, Panie Boże Wszechmogący, tę tablicę, która została ufundowana z okazji 50-lecia zespołu szkół. A te zasady, które są zasady dekalogu, prosty przepis Pana Boga na godne życie człowieka, niech będą wskazaniem dla całej społeczności szkoły, jak żyć, jak postępować, jak tworzyć przyszłość. Przez Chrystusa, Pana naszego.